Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito, witam was w kolejnym odcinku z Valorant, gdzie przedstawiam wszystkie postacie, które są dostępne w zamkniętej becie. E, swoją drogą w opisie pod streamem macie link do całej serii, jeżeli ktoś by e, chciał zobaczyć sobie jakąś konkretną postać. E, a dzisiaj mamy kolejną, e, kolejnego agenta, mianowicie jest to Sova, inicjator tak zwany, czyli powiedzmy nasz taki snajper valorantowy. Także przedstawię wam, jak działają i jak wyglądają jego skille. Więc na sam początek mamy pierwszy skill, dron, jest do kupienia za trzysta, drugi skill na Q, strzała piorun za sto, trzeci skill jest jeden na rundę, czyli go nie kupujemy, po prostu po odnowieniu się dostajemy, plus furia łowcy, czyli ultimate standardowo ładuje się poprzez zabicia, zginięcie bądź zebranie specjalnych kulek, orbów, które pojawiają się na mapie. Także tak to się prezentuje. Postawiłem sobie boty, żeby lepiej Wam pokazać umiejętności Sowy. To jest dosyć e, istotna sprawa. Także bierzemy e, C, czyli pierwszy skill. To jest taki dron. Dron, którego wypuszczamy. Możemy nim sobie latać, kierować oczywiście. Po prostu latamy i możemy oglądać, co się dzieje, ale można też strzelić takiego e, wroga i będzie on oznaczony przez parę, parę chwil, e, żeby po prostu sobie zobaczyć, gdzie on jest za ścianą i tak dalej. Na przykład zaznaczymy tego i zaznaczymy sobie tego. No i jak widzicie, przez chwilkę są oni widoczni. E, możecie poczekać, aż dron się sam zniszczy. Ten pasek na dole leci, to jest takie jakby paliwo. E, bądź możecie nacisnąć C i wtedy samo wam wyjdzie e, po prostu ze sterowania drona. Na przykład jeżeli tak jak ja zaznaczycie jakiegoś przeciwnika, no to możecie użyć C, żeby się cofnąć i anulować skilla, a wtedy już przez ścianę czy jakkolwiek będziecie przeciwników widzieli. Także tak, tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o drona. Oczywiście można go zestrzelić, jak większość tego typu, e, tego typu itemków, przedmiotów. Także można go normalnie w łatwy sposób zestrzelić, kilka naboi i nam dron ginie, ale jako zwiadow-, zwiadowczy taki przedmiot, bardzo fajny skill. Później mamy Q. Q to jest strzała, która robi nam damage. Zobaczmy, te boty nie mają pancerza, a na dwie strzały giną. Także mając sto H P, prawdopodobnie ta strzała zabiera pięćdziesiąt, skoro na dwa strzały giną boty. O co chodzi w tej strzale? Czym dłużej przytrzymamy, ten pasek na środku się ładuje, tym dalej możemy strzelać. Na maksa poleci ile chcemy. Oczywiście to się przyczepia do ścian, do podłogi, do przeciwników. Jak od razu puścimy, no to o wiele niżej leci nam strzałka.
Także to jest po prostu odległość. Czym dłużej przytrzymamy, tym dalej poleci. I prawym przyciskiem otwiera nam się łuk i, i oraz te dwie kuleczki pod tym ładującym się paskiem. To, jak sama nazwa mówi, są odbicia, czyli jedno, zero to od razu się przyczepia, jedna kuleczka, jeden kwadracik to raz się odbije od ściany czy od czegokolwiek, dwie kuleczki to dwukrotnie się odbije. Także to są dwukrotne odbicia, możecie sobie zobaczyć, boom, boom i boom. Tam się od sufitu odbiło. Jeszcze raz pokażę może na jakimś lepszym e, przykładzie.
Lotka błyskawicy.
Raz, dwa i trzy. I tutaj był trzeci raz, czyli dwa razy się odbiło, a teraz z jedną kuleczką. Zróbmy sobie tak, boom i koniec. I już się przyczepiło. Także to jest, to jest, tak się prezentuje.
Lotka błyskawicy.
Ok. Trzeci skill to jest coś podobnego, jeżeli chodzi o funkcjonowanie łuku, czyli przytrzymujemy lewy, pocisk leci dalej, naciskamy prawy raz lub dwa razy, to są odbicia, zależnie ile potrzebujemy. Tylko ta strzała nie robi damage'u, a po prostu robi zwiat. Ma jakieś tam swoje określone pole widzenia, w którym robi zwiat i pokazuje nam po prostu przez przeciwnika, przez ścianę. Taki wallhack można powiedzieć. Przyczepmy sobie ją tutaj, boom.
Ujawniam obszar. Znalazłem ich.
I jak widzicie, ma jakieś tam pole swoje rażenia i pokazuje nam przez kilka chwil wszystkich tutaj wrogów. Na przykład jak przyczepię to tutaj, to prawdopodobnie już nie zobaczę wszystkich.
Ujawniam obszar. Tutaj są.
O, widzicie? Widzę tylko paru tych, którzy są z przodu. Tych dalszych nie widać, ponieważ już są poza e, zasięgiem rażenia tego, tego skilla po prostu.
Ujawniam obszar. Znalazłem.
Tak, dokładnie. Dotąd, dotąd skill ma mm, pole rażenia. No także ogólnie dalekie. Jak na jakimś bombsite to za, zarzucicie, no to tak naprawdę wszystkich przeciwników zobaczycie, więc Sowa pod tym względem jest naprawdę spoko postacią.
Ujawniam obszar. Tutaj są.
No i możecie na przykład oczywiście to sobie też odbijać. Dlaczego by nie?
Ujawniam obszar.
Boom, boom.
Tutaj są.
Tam się przyczepiło. Widzimy teraz kogoś przez ścianę, to można też zrobić taki myk.
Strzała piorun.
Cyk, cyk. I na przykład kogoś dobić sobie z Q, czyli ze strzały, która robi damage. Także ok, mamy drona, strzałę robiącą damage, strzałę z, jako zwiat i mamy X, to jest ultimate.
To ja jestem łowcą.
To jest strzała, która przechodzi praktycznie przez całą mapę, jeżeli się nie mylę. Na środku macie taki łuk jakby, to jest zasięg, to jest jak długo trwa ultimate.
To ja jestem łowcą.
Razem da się zasadzić, jeżeli cały czas będziecie klikać, to da się zasadzić trzy ultimate'y, czyli trzy takie strzały, które robią damage oraz po trafieniu, jeżeli ktoś tym dostanie, pokazują także wrogów. Normalnie po lewej stronie u góry jest minimapa i możecie zobaczyć też, jaki jest zasięg tego, jaki jest zasięg tego skilla, a na treningu klikamy M, to mamy mapę i możecie zobaczyć, że praktycznie no bardzo, bardzo duża odległość jest tego skilla.
To ja jestem łowcą.
Zaraz poczekam, aż się zresetuje i już Wam pokazuję, jak to działa.
To ja jestem łowcą.
Boom. Strzelmy sobie raz, dwa, o, trafiłem, widzicie, i trzy.
Zrobiłem damage botom i w trakcie trafiania pokazało nam się też przeciwników. Także boom, zróbmy coś takiego. Ok, jak widzicie, normalnie można tym zabić. Oczywiście to robi spory damage. I ma też fajny zasięg. Boom. Jeżeli się nie mylę, to nawet na hita ściąga te boty. Może nie, nie, na hita nie, ale na pewno bardzo dużo, dużo zabiera. No i tak jak Wam wspomniałem, pokazuje po prostu przeciwnika przez chwilę. Także Sowa to jest taki typowy zwiadowca. Według mnie ciekawa postać. Jeżeli ktoś lubi, no to jest dosyć, bym powiedział, samodzielna, przez to, że ma jakieś skille damage'owe. Niedużo jakoś, bo niedużo, ale robi damage i może sam sobie na parę sposobów, bo aż trzema w sumie skillami może pokazać sobie przeciwnika, więc do odbijania bombsite'ów jest naprawdę spoko i myślę, że to jest bardzo ważny, ważna postać w teamie, taki ważny supporcik. Także to był Sowa, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zachęcam do obejrzenia innych moich filmików z Valoranta. Jeżeli chcecie coś konkretnego zobaczyć, to piszcie w komentarzach na dole, jakiego rodzaju filmik z tej gierki byście chcieli jeszcze obejrzeć. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do następnego filmiku. Na razie, cześć.